Jak udało nam się dowiedzieć, w gminie Morawica w najbliższym czasie planuje się dwa dosyć poważne zakupy. Pierwszym z nich będzie samolot do gaszenia pożarów, a drugim samochód terenowy do udziału w rajdach. To informacje dosłownie z ostatniej chwili. Jak się dowiedzieliśmy nieoficjalnie, już zaplanowano do gminy zakup samolotu do gaszenia pożarów. Informację tą udało nam się dosyć szybko oficjalnie potwierdzić.
Dzień dobry, witamy. Skąd druhowie dzisiaj wracają? Z jakiej akcji?
No jak to wiosną bywa, niestety z wypalania traw.
Poradziliście sobie?
No poradziliśmy sobie, bo od tego jesteśmy. No ciężko czasem bywa, ale poradziliśmy sobie.
Ale podobno już niebawem będziecie mieć nowy sprzęt. Samolot do gaszenia pożarów.
No tak, ale, ale to miała być tajemnica.
No ale skoro już została zdradzona, to proszę nam powiedzieć o szczegółach.
No rzeczywiście, wskutek tego, że zawsze jest wiosną plaga tych pożarów traw, yy, zapadła decyzja, że O S P w Bilczy wyposażona będzie w samolot gaśniczy.
Kto będzie szkolił druhów?
No tak się składa, że w Bilczy mieszka prezes Aeroklubu Kieleckiego, pan Adam Kluźniak. Tam obok niego jest zbudowany już pas startowy, taki, że samoloty mogą tej klasy lądować, a więc razem z panem Adamem Kluźniakiem będziemy tutaj współpracować i będziemy chcieć to właśnie robić.
Czy samolot do gaszenia pożarów to dobry pomysł?
My myślę, że tak, że potrzebne jest u nas w gminie coś takiego. Mamy dużo e, lasów i, i myślę, że jest potrzebne.
Będziecie się szkolić na pilotów?
No na pewno będziemy. Jeżeli będzie tylko taka możliwość stworzona, myślę, że tak.
Kolejnym dużym zakupem ma być samochód terenowy do terenowych rajdów. Gmina Morawica będzie oficjalnie wystawiać swoich kierowców rajdowych w rajdach terenowych. Na czele teamu ma stanąć nie kto inny jak wójt gminy Morawica Marian Buras.
Panie wójcie, rajd zadomowił się już na stałe na terenie gminy Morawica. Czy to prawda, że pan wystartuje w kolejnej rundzie?
To znaczy faktycznie, że staliśmy się taką mekką sportów motoryzacyjnych. Mamy i zawody motocrossowe. Teraz właśnie te zawody Kager, Super Rally, które są zawodami w zasadzie w różnych kategoriach, i motory, i kłady, i samochody takie mniejsze, i samochody ciężarowe. Wydaje mi się, że dobrze by było, gdyby gmina Morawica wzięła w tym udział. No oczywiście ja nie jestem aż tak wybitnym kierowcą, niemniej gdyby tak podejść do tego w sposób ambitny, to być może, że za rok mógłbym w tym wziąć udział. W końcu W wielu przypadkach ludzie z polityki, z biznesu właśnie próbują swoich sił w, w takich rajdach. No jest problem zakupu samochodów. Te samochody, chociaż one tak może nie wyglądają, jednak są potwornie drogie. Dlatego no jest ważne, postawię tę sprawę na sesję Rady Gminy. I jeżeli radni by uchwalili zakup takiego samochodu, to czemu nie? No byłaby to świetna promocja naszej gminy, a chyba byłbym jedynym wójtem w Polsce, który takim pojazdem właśnie bierze udział i się porusza.
Z naszych informacji wynika, że już znalazł się duży sponsor i właśnie trwają poszukiwania składu do teamu Morawica Rally Team. Wójt Marian Buras już rozpoczął treningi pod okiem fachowców, którzy tłumnie zjechali do Morawicy na organizowany tu ogólnopolski rajd Kager Terenowiec Super Rally. O szczegółach obu inwestycji będziemy informować Państwa na bieżąco.